Witam Was, Rafał Rozalski z rrphoto. Dzisiejszego dnia chciałbym Was zaprosić przed komputer. Dzisiaj będziemy edytować zdjęcia natury, czyli ptaki, głównie ptaki, w sumie to tak.
Jesteśmy już przed komputerem. To są zdjęcia z zeszłego roku, jak sami widzicie. I tutaj postaram się coś wybrać, tak żebyśmy zaczęli jakąś edycję zdjęcia. Pozwólcie, że nie wiem, coś wybrać. Powiedzmy, niech sobie wybierzemy to zdjęcie, zobaczmy, bo nie każde zdjęcie się nadaje. Tu jest troszeczkę tych ptaków dużo, no ale to tak jest, nie zawsze się to da tak idealnie uchwycić. Tu są też głowy. Pozwólcie chwila. Zobaczmy tę parkę, może tę parkę. I przejdźmy teraz tak do edycji. Będzie chwilę trwało, ponieważ mam na zewnętrznym dysku, jeszcze się nagrywa, więc cuda mogą być. Ok. I teraz tak. Ja zacznę właśnie od tego suwaka nowego, Accent AI, i zobaczmy, co mi się tu pojawi. No ładnie rozjaśniło się w cieniach. Ładnie to wygląda, ale przydałoby się troszeczkę więcej. Jeszcze co tu zrobię? Od razu bym sobie przyciął zdjęcie troszeczkę. Zobaczmy. Zatwierdzam Enter. Chwilka. OK. I teraz tak. Shadows. Troszeczkę rozjaśnimy. I Darks również pójdziemy trochę, aby dodać informacji. Użyję suwaka ekspozycji. Zobaczmy, jak to będzie miało, jaki ma to wpływ. W porządku. No może trochę highlights przyciemnimy, żeby te jaśniejsze partie tutaj troszeczkę przyciemnić. Jest całkiem nieźle. Tutaj widzę aberrację chromatyczną, no to spróbujmy ją wyłączyć. Tak, już się udało. I teraz tak, co jeszcze spróbujemy? Troszeczkę podbijemy kolory i tu użyję saturacji, aby to żywsze trochę zdjęcia były, tylko nie za dużo, bo ta woda z tyłu naprawdę się robi taka żwawsza. I jeszcze użyję suwaka od Clarity, może tak na 7. I w tej chwili powiem Wam, że to bym już zostawił. Jeszcze co chcę dodać, to chciałbym dodać winietę.
No, chwilę musi pomyśleć, ok. I wtedy ta winieta tu mogła być właśnie w ten sposób zrobiona. I teraz się tak zastanawiam, jak to będzie wyglądało przed, po. Całkiem nieźle. Przejdźmy dalej. Może wybierzmy sobie inne zdjęcie. Tutaj mamy pufiny. Tu właśnie będzie, to będzie właśnie obiekt, który będziemy chcieli fotografować głównie tam. Więc tu mam zdjęcie już. Aha, ok, ono jest czyste. Myślałem, że wcześniej było robione. Jeszcze wezmę, spróbuję zresetować. Ok. W pierwszym momencie, co bym chciał, to właśnie sobie przyciąć to zdjęcie tak, żeby dopasować mniej więcej ptaszka sobie tutaj odpowiednio w kadrze. Wciskam Enter. I w tej chwili praktycznie zdjęcie wygląda super, ale dla mnie jeszcze, ja bym tu, poczekajcie, spróbujmy tym właśnie suwakiem magicznym zobaczyć, co się tutaj dzieje. Zdjęcie nabiera kontrastu i również nasycenia. No powiedzmy, niech będzie 55. I całkiem fajnie to wygląda. I co bym chciał zrobić, to może troszeczkę w cieniach rozjaśnić, żeby więcej detalu było. Spróbujmy Shadows. Tylko wiecie co? To idzie globalnie. Jest taki tutaj opcja, która się nazywa, już tutaj gdzieś miałem, to był, poczekajcie, to był filtr, który był to od kontrastu, Advanced Contrast. I w tej chwili już wiem, że mam go na końcu. Zamknijmy. I teraz tak, użyję sobie pędzla, brush, Shadows. Na razie sobie rozjaśnię i w tej chwili pomaluję sobie w miejscu, gdzie bym chciał właśnie rozjaśnić. Weźmy na 100%. OK, i spróbujmy jeszcze średnimi tonami. Zobaczmy, jak to wychodzi. Może nie za dużo. I jeszcze jaśniejsze. To jest to zdecydowanie nie. I w tej chwili jeszcze dodałbym winietę. Tak delikatnie. I mamy zdjęcie przed i mamy zdjęcie po. Ładnie oczko widać. Jeszcze po prostu tu zamknę narzędzie. Przed i po.
Wyłączę. O, tak lepiej widać. Teraz wybierzmy jeszcze inne zdjęcie. Spróbujmy może to. Idźmy do edycji. Jest to, zobaczmy, czy to jest RAW, czy to jest TIFF. Jest to RAW, więc zdjęcie super wygląda. I tutaj u góry, jak przejdę w presetach, tu właśnie mamy możliwości profili, które byśmy mogli sobie wybrać. To jest do krajobrazu i zobaczcie, jak ładnie od razu wygląda. To jest naturalny portret, standard i vivid. Ja bym poszedł w krajobraz i nawet już bym nie ruszał suwaka tutaj tego automatycznego, tylko jedną rzecz bym chciał, troszeczkę bym jasności przyciemnił lub nawet highlights ruszył i shadows lekko uwydatnił, blacks również minimalnie, tak żeby pojawiła się tekstura i clarity lekko. Co jeszcze? I jeszcze tutaj gdzieś miałem strukturę. O, tu jest. Tak minimalnie, żeby się struktura pojawiła, ponieważ jak za dużo damy, to się pojawia ona wszędzie, jak widzicie. A tego byśmy nie chcieli. Chciałbym, również można by było użyć pędzla i po prostu doprowadzić tam tą strukturę, gdzie byśmy chcieli. Ale ja tylko chcę delikatnie, nie chcę bardzo mocno ingerować i na koniec chciałbym zrobić winietę. Powiedzmy taką. I mamy zdjęcie przed i mamy zdjęcie po. Przejdźmy dalej. Co byśmy mogli tutaj jeszcze sobie fajnego zrobić do edycji. Tu jest fajny kolega i wróćmy. Jest nieostry, więc musimy... A nie, jest ostrość. Mu się zdjęcie załadowało, bo czasami autofokus przestrzela. No dobrze, wróćmy do przycięcia. Wiecie co? Ja zrobię to inaczej tutaj z tym przycięciem. Ja wezmę, wyłączę przycinanie i chciałbym przyciąć sobie w taki dowolny sposób, jakby mi pasowało, bo zdjęcie w proporcji oryginalnej jest takie troszeczkę naleśnikowe. Więc tak jak teraz, przejdźmy do góry. Zobaczmy profile.
W tej chwili troszeczkę krajobraz podbija jasności i tracimy detal. Spróbujemy standard wybrać i ja w tej chwili spróbuję użyć tego magicznego suwaka i zobaczmy, co mamy. No to ja go w tej chwili na 45 tak mniej więcej ustawię, ale muszę użyć suwaka od highlight. Zobaczmy. W tej chwili troszeczkę chyba za dużo tych przyciemniło, tak 70, około 70 i to jest tak na granicy, bym powiedział. I w tej chwili jeszcze w Blacks bym dał tak plus 5 delikatnie, żeby się troszeczkę rozjaśniło i Shadow spróbujmy też dać minimalnie, żeby tutaj zaakcentować. I zdjęcie już nam bardzo ładnie wygląda. Dodajmy jeszcze struktury trochę i winieta na sam koniec. I mamy zdjęcie przed, mamy zdjęcie po. Całkiem fajnie to wyszło. I idziemy do kolejnego zdjęcia. Jak sami widzicie, jest mnóstwo zdjęć i można tam wykonać. Co dalej? Co dalej? Przejdźmy może do głów ptaków. Jakieś zdjęcie. Zobaczmy, czy takie zdjęcie będzie ostre, bo z tymi zdjęciami różnie bywało, żeby trafić z autofokusem, ale jest całkiem nieźle. Idziemy dalej. Crop. Chciałbym sobie przyciąć. Tutaj odpowiednio jest proporcja zachowana, więc troszeczkę sobie zejdę. I tak bym to zrobił. Enter. Powiem Wam, że w sumie tego zdjęcia to bym nie ruszał. Zobaczmy, jak to wyjdzie magicznym suwakiem. Trochę za dużo zdecydowanie. Ale w tej chwili jest już lepiej, bo faktycznie troszeczkę blado to wyglądało niebo. Podbijmy shadows lekko i blacks, żeby dodać informacji w ciemnych partiach. Następnie clarity podbijemy dla takiego mikrokontrastu. I zobaczcie, to już super wygląda. I w sumie praktycznie bym już nic nie ruszał. Przed, po. Tu nawet bym nie dodawał winiety. Idziemy dalej. Co możemy? Następne kolejne zdjęcie, które byśmy mogli wykorzystać. Spróbujmy to zdjęcie wykorzystać. Edytuj. Zobaczmy, jak to wygląda tu. Jakby to powiedzieć, zakochana para. Tu mam kawałek dzióbka. Spróbujmy, zobaczmy, jak narzędzie od wymazywania będzie się sprawować.
W tym momencie. Jeżeli słyszycie jakieś huki, to właśnie za oknem mam wichurę. Taki tajfun, czy tam jak to się teraz tam nazywa. Ok. I zatwierdzam. To jest to, co bym chciał usunąć z tego zdjęcia, a jaki efekt tego będzie, to się okaże. No tak minimalnie by trzeba było może popracować, chociaż nie jest źle. Idąc dalej, przechodzimy do właśnie naszych narzędzi. Na razie sobie wrócę tutaj, najpierw zrobię edycję, a później po prostu to ja tą warstwę w sumie to w tej chwili mogę usunąć i najpierw zrobię edycję, a później będę usuwał ten element. I w tej chwili tak, magiczny suwak troszeczkę u mnie w cieniach tutaj przyciemnia i bym musiał rozjaśnić trochę blacks i shadows i może highlights przyciemnić. Już jest całkiem nieźle. Clarity. Spróbujmy dodać lekko saturacji. Przejdźmy do struktury. Struktura tu jest. I winietę tutaj chętnie bym winietę dodał, aby się skupić na tych dwóch ptaszkach, że tak się wyrażę. Może jeszcze bym ruszył od ekspozycji suwak, delikatnie rozjaśniając. I to by było tutaj tyle. W tej chwili tylko właśnie spróbujmy jeszcze raz usunąć ten element. Tutaj są też jakieś paprochy od matrycy, ale tego już nie będę ruszał, bo to też widzę, że tutaj w tej chwili mi troszeczkę czasu zajmuje to, ale to ogólnie się nie spieszę, więc nie ma problemu. I jeszcze to. I zatwierdzam. Za chwilę zobaczymy, czy to nam wszystko ładnie wyszło. No 3, 4. I teraz powiem, że zdecydowanie lepiej to wyszło jak wcześniej. Znaczy, że czasami tak samo jak w Lightroomie trzeba po prostu kilka razy zrobić, aż się trafi. I nasze zdjęcie jest przed, i nasze zdjęcie jest po. Zdecydowanie wyraźniejsze, więc przejdźmy do następnego. <clears throat> Teraz pójdźmy niżej, wybierzmy jeszcze jakieś inne zdjęcie. Nie wiem, może takie z detalami, albo tutaj z taką grupą. Sprawdźmy. To zdjęcie jest nieładne, ponieważ tutaj nie udało się wszystkiego dobrze uchwycić, więc spróbujmy może z tą grupą.
Tu jest ładny kadr. Chwilę musi zająć i jest. I teraz pierwsze, co sobie wybiorę. Nawet w czarno-białym bardzo fajnie wygląda. Tutaj mamy kilka filtrów, jeżeli chodzi o czarno-biały, jakbyśmy używali żółtego, czerwonego, pomarańczowego i zielonego. Ale mnie interesuje głównie kolor i tu jest fajnie podbity kontrast na tym zdjęciu. Minimalnie bym troszeczkę informacji dorzucił, jeżeli chodzi o cienie i shadows też. Dodajmy clarity. Może troszeczkę podbijmy koloru i na końcu dodamy lekko struktury i również winiety. Jak sami zauważycie, praktycznie używam tylko kilku tutaj opcji do edytowania tych zdjęć. Nie zagłębiam się więcej i to naprawdę wystarcza. Tu jeszcze można by było tylko ewentualnie trochę może przyciąć w ten sposób. Wykadrowanie zdjęcia i możemy przechodzić do następnego. A jeszcze zanim przejdę, to Wam pokażę, jak było przed i jest po. Tutaj mamy, nie wiem, które wybrać. Nie wiem, czy to będzie ostre. Kwestia tylko, gdzie było trafione. Czy było trafione w oko gdzieś tu, czy było trafione w dziób. No jest ładnie ostre zdjęcie. I w tej chwili pierwsze co, przejdziemy do profili. Spróbuję oczywiście krajobraz, bo bardzo mi się podoba. I teraz tak, pierwsze co jeszcze bym sobie przyciął zdjęcie. Chciałbym, żeby to łączenie mniej więcej się tu znajdowało, gdzieś bliżej. Wtedy bardziej jest kadr wypełniony, równo. I co ja tutaj mogę zrobić? Słuchajcie, jest naprawdę rewelacyjnie. Clarity, minimalnie, shadows, może ciut i blacks, highlights lekko przyciemnię. Tak na wszelki wypadek to tylko robię. Spróbujmy dodać lekko saturacji. I teraz tak, dodamy struktury i małą winietę spróbujemy dodać na 7. Zobaczcie, przed i po. To było przed, a teraz jest po. Całkiem fajnie to wygląda. Idziemy dalej. Co możemy jeszcze tutaj? Powiedzmy, tu mamy taką parę.
W pierwszym momencie tutaj, jak patrzę na to zdjęcie, no by można było tu popróbować troszeczkę wyczyścić te ptaki. Tak po prostu do kadrowania i również nad kadrem chciałbym te ptaki bardziej centralnie tutaj sobie uchwycić. Pierwsze co zrobię, oczywiście pójdę do profili. To trochę mocne, ale to się da wyciągnąć w razie czego. Natural, standard. Standard wygląda całkiem ciekawie. I zostaniemy przy standardzie. Już samo to zobaczmy przed i po. Bardzo fajnie to wygląda. I teraz tak, highlights lekko, shadows również, blacks również i clarity dodajmy. I teraz tak, przejdźmy niżej oczywiście do struktury. Dajmy trochę detalu. No i oczywiście lekka winieta, żeby skupiać się głównie na tych ptakach. I jeżeli ktoś by chciał, możemy po prostu wziąć i usunąć tę część tutaj zabrudzenia ptaków, ale ja to zostawię przed i po. Wróćmy dalej. Tu jest w locie, może takiego weźmy w locie. I teraz tak, zobaczmy, czy to będzie zdjęcie ostre. Jest ostre. I spróbujmy. Dlaczego mówię ostre? Ponieważ naprawdę jest dosyć ciężko w locie złapać ptaka, no, który dosyć szybko gdzieś przelatuje obok ciebie. Szczególnie przy dużych ogniskowych. On się pojawia i raptem szybko znika w obiektywie. Profil wybieram krajobrazowy, wygląda świetnie i praktycznie mógłbym już go nie ruszać naprawdę, ale dodam lekko clarity, nie byłbym sobą. Shadows lekko, może blacks bardziej, a shadows bym bliżej, o, może tak byśmy zrobili. Kolorystykę, saturację może delikatnie i oczywiście przejdźmy do struktury i mała winieta, bo tu jest jeden ptak i fajnie by było się na nim skupić. To, co z tyłu widzicie, to są już następne, które lecą ptaki. Tu jeszcze można by było pokusić się o wyczyszczenie tych brudów tutaj na tym ptaku. Tak również można by było spróbować i z tyłu o usunięcie tego i tego ptaka. <clears throat> Ale zobaczmy, jak to wyjdzie. I zatwierdźmy.
Chwilę potrwa i za chwilę porównamy przed i po. No i jest bardzo ładnie, czyste zdjęcie, nic nas nie rozprasza. I w tej chwili zobaczmy przed i po. Świetnie. Przejdźmy dalej. Kolejne zdjęcie. Dalej mamy pafiny. Może jakiegoś, co tu wybrać? Tu jeszcze mamy alki. Słuchajcie, no co my tu wybrać? Co by tu wybrać? Bo to już można by było kończyć, bo to zaczyna się robić nudne. Stwierdzicie, że praktycznie używając tych suwaków, spróbujmy tego ładnego. Cały czas używam, więc <laughs> może być to nudne. I cały czas ptaki i ptaki. Tutaj mam dosyć jasne zdjęcie. Zobaczmy, jak się zachowają profile. Oczywiście przejdę do krajobrazu, który nadaje takiej soczystości, głębokości, głębi takiej właśnie zdjęciu. I od razu w tej chwili muszę white zdecydowanie zabrać. Highlight spróbujmy. W porządku. Highlight zdecydowanie lepiej działa w tej chwili. I teraz tak, shadows lekko, naprawdę lekko. O, tutaj detal widać. Ja bym użył clarity. Zobaczmy. Może minimalnie kontrastu bym dodał. I w tej chwili, co tu jeszcze byśmy mogli dodać, to oczywiście struktury, która zawsze tutaj nam doda wiele informacji na zdjęciu. I winieta naprawdę się przyda, ponieważ jest sam ptaszek, więc ona tutaj nam się by zdecydowanie przydała. Możemy troszeczkę ekspozycję spróbować przyciemnić dla właśnie informacji na tych najjaśniejszych partiach. One są, ale naprawdę jest na granicy, więc na to trzeba również uważać. Ale tutaj bardzo ładnie to wyszło. Jak to wyglądało przed? Jak wygląda po? Można by było jeszcze się pokusić, jeżeli byśmy chcieli, to właśnie gdzie mamy ten kontrast, gdzie ja to tutaj wrzuciłem? Nie ma, trzeba dodać. Już dodaję Advanced Contrast i w tej chwili tak, użycie pędzla, sobie Shadows wezmę i troszeczkę to oczko właśnie mu rozjaśnić, tą część. Widzicie? Tak, żeby było widać trochę te oczko bardziej zaakcentować. Zatwierdzam i zobaczcie, przed i po. I powiem Wam, że bardzo ładnie to wyszło.